Siemanko, z tej strony Sajanos i chciałem wam dzisiaj zaprezentować, jak nagrać coś za pomocą yy, Camtasia Studio oraz jak zrenderować ten wasz projekt, aby można go było wrzucić na YouTube w jakości H D. Odpalamy nasz program i gdy wyświetli nam się menu Camtasia Studio, klikamy Record the Screen. Camtasia nam się minimalizuje, nam wyskakuje Camtasia Recorder i tutaj e, możemy sobie wybrać, e, na jakiej wielkości ekranu chcemy kręcić. Może być większy, mniejszy, możemy nakręcić go na full screenie, klikając tutaj. No i kiedy jesteśmy gotowi do nagrywania, klikamy rec. Zacznie się odliczanie. No i tutaj widzicie, już sekundy lecą, więc się nagrywa. Kiedy już skończyliście, klikacie stop. Jest wszystko ładnie, więc stopujecie, klikacie Save and Edit i zapisujecie to tam, gdzie wam najlepiej, gdzie tam, gdzie wam będzie najlepiej. Ja zapiszę to sobie na pulpicie. Kiedy to zapiszecie, wracamy do zwykłej Camtasia i wyskakuje wam takie okienko. Jeżeli nie nagracie ym, filmiku Camtasią, to po, y, po wrzuceniu filmiku, nie wiem, z Frapsa, z Hypercama, z Bandicama, y, po wrzuceniu go do wideo również wyskoczy wam takie okienko. Dobra, teraz przechodzimy do najważniejszego. Klikamy strzałeczkę i wybieramy tutaj YouTube H D. Tutaj nic nie ruszamy, klikamy OK. Zmienia, jak widzicie, już nam się jakość zupełnie, bo jest wszystko mniejsze. No i kiedy już skończymy nasz projekt, klikamy Produce and Share. Dobra. Następnie klikamy strzałeczkę, wybieramy H D, dalej. Tutaj yy, wybieramy, gdzie chcemy, aby nam się zapisał nasz projekt, a tutaj jego nastrój. Ja też go zapiszę sobie w dwanaście. Klikamy zakończ. Yy, a ja już mam taki folder, dobra, to zapiszę go trzynaście. Zakończ. No i że filmik był strasznie krótki, to szybko nam się to wszystko renderuje. Wyskoczy nam, po zrenderowaniu wyskoczy nam takie okienko, klikamy zakończ, zamykamy Camtasia, nie zapisujemy i nasz filmik jest gotowy do wrzucenia na YouTube w jakości H D. Mam nadzieję, że pomogłem. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie te łapki w górę, bo to naprawdę jest mi bardzo potrzebne, bo mnie motywuje do dalszej pracy. I żegnam się z wami bardzo serdecznie, na razie.